Witam serdecznie, a i nieco kwiatowo, bo kwiaty są dzisiaj motywem przewodnim oferty Netto, która to niniejszym przed Państwem. Do tego głównie róże, które, dowiedziałem się całkiem przypadkiem, mają zawsze nieparzystą liczbę liści. Przyznam się, że tego nie weryfikowałem, ale to tylko dlatego, że dopiero co się tego dowiedziałem i po prostu żadnej róży w międzyczasie nie napotkałem. Państwo zresztą możecie też to sprawdzić. Ciekawe, czy wyjdzie nam to samo. Trochę to może takie niezwiązane z tematem, ale ponieważ w ofercie znajdziemy także wazony na kwiaty i kwietniki, to nie jest aż tak źle ze zboczeniem z tematu. Ale mniejsza o to. Netto jak zwykle wrzuca różnego rodzaju gadżety do oferty, a dzisiaj moją uwagę zwrócił ręczny młynek do kawy. Myślałem, że już dzisiaj nikt takich nie używa, a tu proszę. Niemniej jednak elektryczny w ofercie też znajdziecie. Tak więc zachęcam do wycieczki do Netto, bo warto. Myślę, że to sklep, w którym można poświęcić chwilę na przegrzebywanie półek i odnajdywanie rzeczy niezwykłych. Tak więc życzę udanych zakupów, miłego dnia i do zobaczenia w Netto. Pomaluj swoje wnętrze farbą termoizolacyjną, a rachunki za ogrzewanie zimą nie będą takie straszne. Zamów klikając w link lub zobacz opis do filmu. Teraz możesz także wybrać inną gazetkę swojego ulubionego sklepu.